Miło mi Państwa wszystkich powitać na dzisiejszej konferencji, która zorganizowana została z okazji obchodów stutrzydziestopięciolecia linii kolejowej Jarosław-Sokal, obecnie numer sto jeden Munina-Hrebenne. W tym roku mija sto trzydzieści pięć lat uruchomienia tejże linii kolejowej przebiegającej przez ziemię lubaczowską. Jest to doskonała okazja do przedstawienia historii tej linii, którą przez dwa lata budowali Polacy i Włosi, która ma osiemdziesiąt trzy kilometry długości, na której pierwszy transport odbył się szóstego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. W czasach rozkwitu tej linii przejeżdżało przez nią czterdzieści osiem pociągów w ciągu doby. Na czym polegał fenomen kolei galicyjskich? Jak przedstawia się architektura kresowych dworców? Jak przebiega rewitalizacja dawnych obiektów pokolejowych i zabytkowego taboru kolejowego? Jakie prowadzone są działania inwestycyjne na linii kolejowej sto jeden? Na te wszystkie pytania postarają się odpowiedzieć w czasie dzisiejszej konferencji zaproszeni na nią goście i prelegenci. Proszę teraz pana wójta Wiesława Kapla o zabranie głosu, słowo wstępne i powitanie zaproszonych gości. Bardzo proszę, panie wójcie.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym wszystkich Państwa bardzo serdecznie powitać tutaj w Kresowej Osadzie na wydarzeniu poświęconym stu trzydziestej piątej rocznicy powstania linii kolejowej Jarosław-Sokal, dzisiejszej linii sto jeden Munina-Hrebenne. To wydarzenie organizujemy, jak Państwo doskonale wiecie, w ramach Festiwalu Dziedzictwa Kresów, który od piątku ubiegłego tygodnia odbywa się na ziemi lubaczowskiej, nie tylko w gminie Lubaczów, ale Na całej ziemi lubaczowskiej, można powiedzieć, w różnych jej miejscach, inicjując i realizując różnego rodzaju wydarzenia kulturalne, rekreacyjne, spotkania autorskie, które poświęcone są edukacji i propagowaniu tego wielkiego dziedzictwa Kresów, czyli dawnych ziem wschodnich Rzeczypospolitej. Dzisiaj w tym kontekście przygotowywaliśmy, czy przygotowaliśmy dla naszych gości, dla wszystkich Państwa to wydarzenie wspólnie z naszymi partnerami, czyli z P K P P L K. Bardzo dziękuję tutaj panu dyrektorowi obecnemu na dzisiejszym spotkaniu za przyjęcie roli partnera i e, możliwość współuczestniczenia w przygotowaniu tego wydarzenia. To ogromna pomoc z państwa strony i jak poprzednim razem pięć lat temu, także i e, tym razem udało nam się to wspólnie przygotować, zrealizować i zorganizować, tak byśmy mogli o tej, myślę, wspaniałej linii dzisiaj także porozmawiać. Pewnie część z Państwa mogła zerknąć przynajmniej okiem na to, co się dzieje tam właśnie na stacji w Baszni. Mnóstwo już dzieciaczków przybyło wraz z rodzicami. Myślę, że z tych wszystkich atrakcji związanych z koleją będą mogli skorzystać. Nie tylko przejazd szynobusem, ale także przejazdy drezynami, przejazdy różnymi innymi pociągami ratowniczymi, czy tymi, które będą mogły tam się w odpowiedni sposób zaprezentować i które dzieci i ich rodzice będą mogli także oglądnąć. To ważne, że w tym partnerstwie, drodzy Państwo, udało nam się znowu na kolejny jubileusz, okrągły jubileusz, tą konferencję i to wydarzenie związane z istnieniem sto trzydzieści pięć lat tej linii kolejowej przygotować. To także, drodzy Państwo, rzecz ważna z punktu widzenia historii tej linii, a także z punktu widzenia jej przyszłości. Chcemy, by dzisiaj te dwa elementy bardzo mocno wybrzmiały. W kontekście historycznym nasi fachowcy i goście, prelegenci, którzy przyjechali z różnych części Polski tutaj właśnie do, na spotkanie w Kresowej Osadzie, będą opowiadać nie tylko o kolejach kresowych, ale także o architekturze dworców kolejowych na Kresach, co ważne z punktu widzenia także tematyki, którą podejmujemy w ramach Festiwalu Dziedzictwa Kresów. A po drugie, będziemy mogli na pewno usłyszeć o tym, co w przyszłości z tą linią będzie się działo. Mamy oczywiście nadzieję, że z punktu widzenia terenu, w którym mieszkamy, działamy, żyjemy i z punktu widzenia planów rozwojowych tego terenu, ta linia zostanie przebudowana, zmodernizowana, zrewitalizowana i będziemy mogli ją wykorzystywać. Mówię my jako mieszkańcy, ale także jako różnego rodzaju podmioty gospodarcze, wykorzystywać w sposób gospodarczy właśnie, a także wykorzystywać do tworzenia, budowania oferty turystycznej, a także wykorzystywać tą linię jako Ciekawy i potencjalnie najlepszy środek lokomocji publicznej czy transportu publicznego pomiędzy Horyńcem, Lubaczowem a Rzeszowem. Taką mamy nadzieję, że właśnie w tym kierunku te działania inwestycyjne pójdą i ta linia kolejowa będzie miała ogromne znaczenie dla rozwoju ziemi lubaczowskiej jako całości w tym kontekście społecznym, ale też i w tym kontekście gospodarczym, również i promocyjnym, o czym trzeba także wspomnieć, bo z punktu widzenia promocyjnego i łatwości dostępu komunikacyjnego to jest ogromna, ważna inwest-, ogromnie ważna inwestycja, którą mam nadzieję uda nam się tutaj przede wszystkim wspólnie z naszymi partnerami, czyli samorządem województwa podkarpackiego i P K P P L K w przyszłości zrealizować. Chcę powiedzieć, drodzy Państwo, że tak jak w poprzednich latach samorząd województwa podkarpackiego i pan marszałek województwa podkarpackiego, pan Władysław Ortyl jest współorganizatorem całego Festiwalu Dziedzictwa Kresów, również i tego wydarzenia, za co składam ogromne podziękowania na ręce tutaj obecnego pana Roberta Godka, przedstawiciela samorządu województwa podkarpackiego, i dziękuję za współuczestnictwo w przygotowaniu tego ważnego dla ziemi lubaczowskiej wydarzenia, jakim jest Festiwal Dziedzictwa Kresów. Ale dzisiaj, drodzy Państwo, mamy rozmawiać o tej linii kolejowej i o kolejach kresowych w tym szerszym rozumieniu i mam nadzieję, że ta dyskusja będzie tak właśnie, to, to, to dzisiejsze spotkanie, ta dzisiejsza konferencja będzie tak właśnie przebiegała w, w późniejszym etapie dyskusja, która pozwoli Państwu jeszcze bardziej pogłębić swoją wiedzę o tej linii kolejowej, zdobyć następne informacje o tej przestrzeni kolejowej szerszej niż tylko linia Jarosław-Sokal, ale także pozwoli nam uzyskać informacje, które naprawdę nas zbudują w kontekście wykorzystania w przyszłości tej linii, czyli głównie informacji, które związać się będą z modernizacją czy rewitalizacją tej linii kolejowej.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. W tym momencie o zabranie głosu poproszę panią Lucynę Podhalicz, wicewojewodę podkarpackiego. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Panowie starostowie, panie wójcie, szanowny panie dyrektorze, panowie komendanci, wszyscy zebrani goście, goście z Ukrainy, witamy bardzo serdecznie. Jak wiemy, rząd Rzeczypospolitej Polskiej wykłada ogromne środki na rewitalizację i odbudowę linii kolejowych, nie tylko linii kolejowych, ale w ogóle nieruchomości P K P. Będą to ogromne inwestycje, w które również wpisuje się linia, na temat której dzisiaj będziemy rozmawiać, po to, aby w odpowiedni sposób skomunikować i ułatwić Polakom, naszemu społeczeństwu po prostu rozwój, bo dostępność komunikacyjna bezpośrednio przekłada się na dobrobyt ekonomiczny, społeczny, naukowy, wszelaki.
Przypomnę tylko, że rząd podjął decyzję i niedługo już będziemy móc cieszyć się rozpoczętą realizacją wielkiego dworca, wielkiego hubu komunikacyjnego pod Łodzią, który ma skomunikować każdą metropolię, każdą stolicę województwa właśnie z centralną Polską. I służyć nie tylko Polsce, ale Europie Środkowo-Wschodniej i w ogóle Europie i być takim centrum wielkiego rozwoju dla naszego kraju. Bo bez komunikacji, bez zauważenia potrzeb dojazdu naszych mieszkańców tego rozwoju po prostu nie będzie. I temu służą wielkie inwestycje P K P, ale również inne programy, jak odtworzenie tak zwanych linii połączeń autobusowych. W tym tygodniu będą ogłaszane nabory albo na początku przyszłego, albo przez wojewodę podkarpackiego i zachęcam tu obecnych samorządowców do włączenia się do tego programu, ale też i zainteresowanie się być może P K P w takim rozumieniu wspierania samorządowców w odtworzeniu tych linii, bo przecież P K P potem na, na tym będzie korzystać. Dlatego też dziękuję bardzo panu wójtowi, że w ogóle dostrzega właśnie potrzebę odtworzenia, renowacji linii, na, na temat której dzisiaj pewnie będzie dyskusja. Ona będzie rewitalizowana, ale to już na ten temat powiedzą fachowcy. I też gratuluję panu wójtowi tej marki, bo to już można mówić o marce, jeśli chodzi o festiwal Kresów, który łączy bardzo wiele zagadnień, tak naprawdę po to, żeby tradycję łączyć z rozwojem również ekonomicznym. Dziękuję bardzo. Wicewojewody podkarpackiego, żeby pamiętać również, że dookoła naszych Kresów i wspiera. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do części prezentacji, chciałabym jeszcze zwrócić Państwa uwagę na przygotowane specjalnie na dzisiejszą konferencję wystawy. Wystawę oczywiście poświęconą jubileuszowi stutrzydziestopięciolecia linii kolejowej Jarosław-Sokal, którą możecie Państwo oglądać w tym obiekcie, oraz przed wejściem do przystanku Kresy wystawę o ziemi lubaczowskiej. Wystawa została przygotowana przez Związek Międzygminny Ziemia Lubaczowska z okazji konferencji, która odbyła się w ramach Festiwalu Dziedzictwa Kresów jako jedno z wydarzeń inaugurujących tenże festiwal. Odkrywamy Roztocze Wschodnie w miniony piątek. Zapraszam w przerwie kawowej do obejrzenia przygotowanych dla Państwa wystaw.
Uprzejmie proszę teraz o wystąpienie pana Tomasza Kuby Kozłowskiego z Domu Spotkań z Historią w Warszawie, który wygłosi pierwszą prelekcję na temat fenomenu kolei galicyjskich. Uprzejmie zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Jeśli można poprosić o wygaszenie świateł, będziemy mieli nieco lepszy kontrast. Proszę Państwa, w ramach tegorocznego festiwalu, w ramach tej sesji chcemy przypomnieć i zwrócić uwagę, w jakim kontekście należy patrzeć na linię kolejową Jarosław-Sokal. Stąd trochę impresji, bo trudno powiedzieć tutaj o pełnym wykładzie dotyczącym kolei galicyjskich. Kolei galicyjskie, proszę Państwa, to historia, która rozpina się między tysiąc osiemset pięćdziesiątym rokiem, kiedy wybudowano pierwsze sześćdziesiąt pięć kilometrów linii kolejowych w Galicji, a tak naprawdę początkiem dwudziestego wieku. Ostatnie linie kolejowe oddawano w roku tysiąc dziewięćset szóstym, pokrywając obszar Galicji, a więc zaboru austriackiego, bardzo przyzwoitą siecią linii kolejowych. W tysiąc dziewięćset szóstym roku, kiedy kończono te podstawowe inwestycje w kolejach galicyjskich, ich łączna długość wynosiła dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery kilometry. Trzeba jednak pamiętać, że przy braku własnej państwowości to nie my odpowiadaliśmy za sposób, w jaki budowano linie kolejowe. Linie kolejowe powstające na terenie Galicji były budowane przede wszystkim z punktu widzenia interesów Wiednia, stolicy Imperium Habsburgów, a tym interesem było takie połączenie miast i miasteczek w Galicji, by służyły one przede wszystkim interesom militarnym Habsburgów. Przypomnijmy, że Galicja, ta część, którą widzą Państwo tutaj w tej dolnej części mapy, to był obszar stacjonowania dziesiątków garnizonów austriackich na pograniczu z Imperium Romanowych, na pograniczu z Rosją carską. I tak naprawdę chodziło o to, żeby dowozić i wywozić wojsko z tych garnizonów, po pierwsze, a po drugie mieć zapewnione linie kolejowe na wypadek konfliktu z Rosją carską. Wobec tego przebieg tych linii kolejowych, tempo ich budowania, Kierunki wyznaczały stacjonujące tutaj w Galicji garnizony i interesy militarne. W drugim dopiero stopniu interesy gospodarcze Imperium Habsburgów. Schemat linii kolejowych wybudowanych tysiąc, do tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku wyglądał tak jak na tej mapce. Widzą Państwo linie kolejowe i w Galicji Zachodniej, a więc między Krakowem a Rzeszowem, Łańcutem, Przeworskiem, i te linie kolejowe, które powstały we wschodniej Galicji, jeszcze stosunkowo rzadsze, z centrum we Lwowie. Ale przypomnijmy, że to Lwów przez Austriaków został wybrany jako stolica kraju związkowego Galicji i to Lwów był tym centrum. Proszę Państwa, to przecież w miarę rozwoju linii kolejowych pojawiła się ta linia, która Państwa najbardziej interesuje, a więc linia biegnąca z Jarosławia przez Rawę Ruską w kierunku na Sokal i ze stacją w Baszni Dolnej, tu gdzie dzisiaj się spotykamy. Ta piękna mapa pochodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku i prezentuje rozwój linii kolejowych w Galicji. Do dyspozycji podróżnych były wydawane i rozkłady jazdy. Muszę przyznać, że ich lektura jest deprymująca, bo na niektórych odcinkach kolejowych przed pierwszą wojną światową jeździło się krócej niż dzisiaj, po ponad stu latach. A proszę Państwa, do tego fantastycznym pomysłem ówczesnych linii galicyjskich, ale nie tylko, bo to obejmowało cały obszar Imperium Habsburgów, były tak zwane przewodniki kolejowe. Podróżny mógł nabyć przewodnik, w którym precyzyjnie opisane były miejscowości na każdej linii kolejowej. trzydziesty drugi tom tego całego ciągu przewodników po kolejach austriackich obejmował koleje galicyjskie. W związku z tym, jadąc pociągiem, dostawali Państwo informację, jakie są stacje na tej kolei, ile kosztuje dorożka z dworca na rynek, w jakich hotelach można się zatrzymać, jakie są polecane restauracje, jakie są atrakcje turystyczne. Wielka szkoda, że tych przewodników kolejowych dzisiaj nie mamy. Pora kończyć. Dziękuję Państwu za uwagę.